Biłem. I z Jordanem.
Dobra, jednak coś ten Minecraft mnie nie lubi. Chyba że jakiś to mod tą grę wywala. Halo?
Halo?
Słychać?
No ja Halo?
No, słyszę.
No mi wyjebało w ogóle całkiem kurwa kompa, nie?
No ja w tym samym momencie, więc jakiś chyba mod się nie lubi jeszcze na tym CurseForge'u Linuxowym z tego wynika. Chyba że to jest wina shadera może.
No ja wątpię, że kurwa shader. Ja se daję siana, szczerze mówiąc.
Muszę coś zobaczę w opcjach.
No nie wiem co. To ja nie wiem, co my robimy teraz.
Czekaj, ten napis do wywalenia. No i co? Się ta Minecraft co nie odpali? Halo? Aha, okej.
No, także.
Chyba się Minecraft wysypał <laughs> całkowicie.
Ja tobie.
Znaczy wiesz, mi się nawet włączyć teraz nie chce.
A tobie dalej. Tobie dalej live leci.
No wiem, bo go włączyłem. No od razu jak kompa włączyłem. A, dobra, się odpalił.
O to. Tyle by było.
Znaczy, albo może by to jakaś opcja, coś jest z tym gryziem, może coś.
Ale mnie u ciebie strasznie słabo słychać. Nie wiem jak teraz, ale.
Dobra, to Minecrafta będzie trzeba jeszcze tak potestować różnymi tymi opcjami, tym performance czy advanced. Więc dobra, to na razie byłoby tyle. Jutro to raczej polecę w końcu z tym Soldier of Fortune, tak więc do następnego, na razie.